Volvo F H szesnaście to pojazd, który kryje w sobie moc ponad sześciuset koni mechanicznych. Z takim silnikiem przyda się nie tylko na europejskich drogach, ale na pewno może służyć jako pociąg drogowy na innych kontynentach. Zresztą zobaczcie sami.
Volvo F H szesnaście jest najmocniejszym pojazdem ciężarowym z rodziny Volvo, zaprojektowanym z myślą o zastosowaniu go do realizacji szczególnie trudnych zadań transportowych. Ciągnik siodłowy Volvo F H szesnaście cztery razy dwa z naczepą jest przystosowany do pokonywania długich tras z wysokimi prędkościami średnimi. Układ napędowy wysokiej mocy, zawieszenie pneumatyczne i kabina Globetrotter X L zapewniają bezpieczeństwo i komfort podczas długich podróży. Układ stabilizacyjny E S P i adaptacyjna funkcja programowania prędkości jazdy A C C dodatkowo zwiększają bezpieczeństwo. V T dwadzieścia osiem czternaście B i V T O dwadzieścia osiem czternaście B to dwie nowe, czternastobiegowe skrzynie biegów mające szeroki zakres dobrze dobranych przełożeń. Zastosowanie w ich konstrukcji stopów aluminium spowodowało obniżenie masy, a nowe osłony wyciszające obniżyły poziom głośności w stosunku do poprzedników. Ciągnik siodłowy F H szesnaście sześć razy cztery z naczepą, oś zespolona z zawieszeniem piórowym i zwolnice w piastach składają się na trwały i niezawodny samochód ciężarowy, umożliwiający bezpieczne i efektywne wykonywanie trudnych zadań transportowych, takich jak przewożenie towarów o dużej masie. Maksymalny moment obrotowy szesnastolitrowego silnika jest dostępny w zakresie od dziewięciuset pięćdziesięciu do tysiąca pięciuset obrotów na minutę. Oś zespolona wytrzymuje obciążenia do stu ton lub stu siedemdziesięciu ton podczas specjalnych zadań transportowych. Wnętrze kabiny Globetrotter może zostać odpowiednio przystosowane do potrzeb kierowcy. Nowy silnik D szesnaście C występuje w dwóch wersjach: o mocy pięciuset pięćdziesięciu koni mechanicznych i sześciuset dziesięciu koni mechanicznych. Zastosowano w nim górny wałek rozrządu, po cztery zawory na cylinder oraz elektronicznie sterowane pompowtryskiwacze. W układzie dolotowym zastosowano turbosprężarkę i chłodnicę powietrza doładowującego. Stopień sprężania wynosi osiemnaście do jednego. Aby zwiększyć niezawodność silnika, zredukowano w nim liczbę części. Jego blok i głowica są odlane z żeliwa, tworząc bardziej wytrzymałą strukturę. Jednoczęściowa głowica z górnym wałkiem rozrządu uszczelniona jest stalową uszczelką. Blok silnika wykonany jest z zastosowaniem nowej technologii odlewania, a wał korbowy i wałek rozrządu są hartowane indukcyjnie.
Aby bezpiecznie przewozić ładunki po wąskich i nierównych drogach leśnych w terenie górzystym, kierowca musi mieć całkowitą kontrolę nad pojazdem. Dzięki wysokiemu momentowi obrotowemu i zawieszonej na resorach piórowych podwójnej osi zespolonej, samochód ciężarowy F H szesnaście sześć razy cztery doskonale nadaje się do przewożenia drewna. Zawieszenie kabiny zapewnia komfort pracy nawet na zniszczonych nawierzchniach. Przyłącze zabudowy umożliwia podłączenie różnorodnych urządzeń ułatwiających obsługę ładunku. Wyposażona w dużą ilość schowków kabina zapewnia miejsce wypoczynku dla jednej lub dwóch osób. Deska rozdzielcza opada pod małym kątem, a wszystkie wskaźniki i elementy sterujące rozmieszczone są z zachowaniem zasad ergonomii. Logicznie rozplanowany zestaw wskaźników oraz duży wyświetlacz główny przekazują kierowcy dane o wszystkich ustawieniach i stanie pojazdu. Niski poziom hałasu emitowanego przez silnik czyni kabinę Volvo F H szesnaście cichym miejscem pracy. W wyposażeniu standardowym znajduje się wykrywacz dymu, który można wyłączyć podczas przerwy na papierosa, a po dziesięciu minutach włączy się on samoczynnie. Samochód ciężarowy Volvo F H szesnaście sześć razy dwa z zawieszeniem pneumatycznym stanowi idealne podwozie do systemów kontenerów wymiennych o dużej masie. Zastosowanie osi wleczonej lub pchanej umożliwia łatwe zestawienie i manewrowanie. Model Volvo F H szesnaście został zaprojektowany tak, aby radził sobie nawet w najtrudniejszych warunkach, dlatego masa pociągu drogowego może dochodzić do stu sześćdziesięciu ton. Silnik D szesnaście jest wyposażony w wydajny układ chłodzenia, zachowujący sprawność nawet w bardzo wysokich temperaturach. Klimatyzacja umożliwia kierowcy regulację temperatury powietrza w kabinie bez względu na temperaturę zewnętrzną, a jego fotel może zostać opcjonalnie wyposażony w system wentylacyjny.